Hej kochani, witam Was już po świętach. Znaczy już był film chyba po świętach. E, dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie projektu zero. E, muszę sobie to jakoś tutaj ułożyć, ten mój zeszyt. Mam wszystko wypisane, już nie będziemy sprawdzać, e, ile czego zostało. Znaczy powykręcam Wam e, mniej więcej, bo te rzeczy przejdą na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. E, bo planuję nawet jeszcze za chwilę nagrać e, na rok dwa tysiące dwudziesty piąty e, nowy projekt, ale pogadamy sobie na temat tego, ile było, ile zostało, ile zużyłam i co wyrzuciłam, bo też się takowy produkt znalazł. Ja tutaj mam swoje produkty. Zostało ich naprawdę bardzo mało, garsteczka. No i zaczniemy od tego, ile było tych produktów w sumie w całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Było tych produktów <clears throat> tylko bądź aż trzydzieści siedem. Bardzo dużo, bo to jest jedna część w sumie z tego, co zużyłam, bo to jeszcze Wam nie powiem. To jest jedna część tego, ile było, ile zużyłam produktów ogólnie w całej puli. Więc tutaj się naprawdę projekt Zero bardzo dobrze mi sprawdził. Zużyłam dwadzieścia dziewięć produktów. Bardzo dużo. Czego się nie spodziewałam, no ale wyszło jak wyszło. Zostało siedem, a wyrzuciłam jeden. Wyrzuciłam wtedy chyba mm, Paezę, tą taką w słoiczku chyba, która no nie bardzo dla mnie <clears throat> mi, mi pasowała osobiście. No a tak jak mówiłam, zostało tutaj siedem produktów. Mamy tu w koszyku. I to są produkty, które, tak jak mówię, przejdą, może nie wszystkie, ale kilka z nich przejdzie na pewno na rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Z tego względu, że fajnie je mieć, bo to są fajne produkty, lubię używać mimo wszystko. No i chciałabym, jakby nie było, je sobie używać czy zużywać. Mm, więc co? Zaczniemy w miarę po kolei, polecimy tak, jak to było w projekcie. No i na pewno w projekcie była pomadka z Kiko Milano. E, <clears throat> a w ogóle to jest drugi raz, jak to nagrywam, bo kilku produktów niestety nie umiałam znaleźć, ale wynalazłam. E, tutaj tej pomadki zostało mi tyle. No chciałabym ją zużyć w przyszłym roku, jakoś tak było jej połowę, więc możliwe, że ją zużyję w tym nowym roku.
Kto wie, może, może akurat to będzie ten rok na tą pomadkę. Nie obiecuję sobie tego, no ale chciałabym to zużyć. Kolejny produkt to był róż z Manhattanu. Róż z Manhattanu i go zostało mi tyle. Także jest to już jakaś taka część do zużycia. On był chyba cały, znaczy no nie cały, cały, ale było go tutaj, no nie było tego denka dużego, nie? Także mam nadzieję, że to będzie ten róż, który zużyję. Kolejny to był Catrice rozświetlacz. Mimo tego, że ja jestem rozświetlaczowa, lubię błysk, lubię wszystko, to w ostatnim czasie nie używałam go i się widzę, że psuję. I zostało mi go tyle. To jest Catrice More Than Glow. Jeden z najpiękniejszych e, rozświetlaczy, jaki miałam w swojej kolekcji, bo ja ogólnie mam kilka rozświetlaczy i w ogóle, ale ten to był mój totalny must have i używałam go do pracy, na imprezkę, nie imprezkę. No i tak go właśnie poużywałam, że mi go zostało tyle. To jest na pewno szansa na zużycie na przyszły rok. Więcej niż pewne. Eee, kolejny produkt to była pomadka. Chyba ta. Mhm. Noblesse. To jest produkt, który raczej nie będzie w przyszłym roku ze mną. Niestety bardzo rzadko po niego sięgałam, po tą pomadkę. Też go dodałam, e, nie wiem, czy w październiku, czy we wrześniu. No nie używałam jej, no. Jest to zbyt matowa pomadka teraz jak dla mnie, bo wiecie, teraz jest e, styl takich, wiecie, troszkę błyszczących ust, ale <clears throat> nie byłyby za bardzo matowe. No ja też jestem troszkę w tym trendzie, bo ja zawsze, od zawsze lubię błyszczyki wszelkiego rodzaju takiej maści. No to dla mnie było za matowe, chociaż lubię ten kolor, jest przepiękny, bo to jest taki mój nude. Coś zbliżonego do tego, co dzisiaj mam na ustach. No ale no nie używam tego, nie używałam, bardzo mało. Eee, konturówka z Pierre René. Została mi konturówka z Pierre René. Ale to jest na pewno, to jest więcej niż pewne, że ja ją zużyję. Eee, raczej nie już w tym roku, bo wiecie co, ja już do pracy nie chodzę, bo już mam wolne do drugiego, także mm, tego na pewno nie zużyję. No to wiecie, ja tylko do pracy praktycznie się teraz malowałam. No ale nie wiem, może jeszcze jakaś impreza będzie. Czekajcie, gdzie to tu się to wykręcało? A tu co było? A temperówka? Nie, po prostu taki jakiś korek. Ja myślałam, że temperówka w tym jest. Jest to teraz w tych czasach już bardzo drogi produkt, bo z tego co pamiętam, ja go kupowałam za osiemnaście złotych pierwsze opakowanie, a teraz kosztuje około trzydziestu, także Cena bardzo poszybowała, a jeszcze ostatnio zrobiłam takiego faila, że zapłaciłam za dwie konturówki, no sześć dych właśnie. Miał być jeden plus jeden, ale potem mówię, dobra, już tego nie będę, bo to jeszcze na samą obsłudze kupowałam, a też się śpieszyłam, mówię, to to pieprzę, niech już to jest i zapłaciłam za to. Ale żeby były dwie, nie? Nie pamiętam dokładnie, jak ta promocja wtedy wyglądała. <clears throat> Nie, nie, nie pamiętam. E, tutaj kolejny produkt, to powinnam tamto pokazać, ale dobra, najpierw zacznę od tego. Draw Me Crazy z Wibo. Jest to ta fioletowa e, kredka do oczu. Taka. Nie ma jej dużo. Zrobię Wam swatcha w sumie. Ona jest przepiękna. Ja ją daję w kącik najczęściej. Jak idę do pracy, bo właśnie jak mam ochotę na jakiś akcent kolorystyczny, to nie cień, a konturówka. Myślę, że to jest lepsza czasem opcja, bo nawet, przepraszam, jakby nam się tak szybko się nie ściera. Tyle Wam powiem. Nawet jak gdzieś tam po oku sobie przejeżdżacie, to zostaje taki mm, delikatny jakiś tam fioletowy akcent, a cień mi się szybko zmywa po prostu. I tu mam zieloną kredkę. Ona jest brudna od tych wszystkich produktów. To jest ta kredka dwustronna. Jedna tu jest ta cieńsza wersja, a tu jest ta grubsza wersja. No nie używam jej. Najczęściej tą cienką, bo ona fajnie tutaj na dolną powiekę mi wjeżdża. A ta grubsza, no to nie jest mój vibe, ale może, może. No nie jest jej dużo. Znaczy, jak z dwie strony, no to to jest cała kredka. Ale no widać, to jest mniej, <laughs> a to jest ciut więcej. Widać, która była bardziej kochana. No ale niestety, no to jest dla mnie za ciemny kolor. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby kupić zieloną kredkę. Do dzisiaj się zastanawiam, czemu ja ją kupiłam. Może kolor mi się właśnie podobał. Nie pamiętam. No ale spoko. Nie zużyłam jej, to będzie na przyszły rok. No i to jest wszystko. To jest wszystko, jeżeli chodzi o projekt Zero. E, tak jak mówiłam, podsumowując, dwadzieścia dziewięć produktów użytych, trzydzieści siedem było, siedem zostało, jedno wyrzucone. Także jest to super liczba i nie spodziewałam się, że mi to e, się uda tak e, w krótkim czasie, no bo dwanaście miesięcy wydaje się dużo, ale tak naprawdę nie. No bo gdzie byśmy pomyśleli, że zużyję, hmm, chyba tutaj w tym projekcie miałam pięć podkładów. Um, no gdzie? No gdzie? No gdzie? Jeszcze Wam nie zdradzam, bo chyba nie widzieliście e, podsumowania Denka, także Wam nie zdradzam, ile tam było podkładów. No ale dzięki temu projektowi zużyłam naprawdę dobre, fajne produkty, super produkty. Zużyłam, jak wiecie, <clears throat> Aha, ja Wam powinnam pokazać jeszcze te produkty, które ja zużyłam, e, ale no zapomniałam, <laughs> szczerze mówiąc. Czekajcie, co ja tam? Aha, ja w grudniu zużyłam e, Claresę Cheek to Cheek. To jest ten bronzer. I coś jeszcze? Aha, bo i listopad chyba, nie? Podkład w sticku z Oriflame, konturówka N Y X i... Nie, paletę to nie wiem, w październiku. No i to chyba wszystko było w listopadzie i w grudniu. A, na, a nie, jeszcze baza Stars from the Stars. I podkład chyba Stars from the Stars powinien być. Nie, to też październik. No ale no zużyłam naprawdę dużo tych e, produktów i jest to dla mnie bardzo, bardzo fajna liczba. No i co, kochani, ja się z Wami żegnam. Zostawiajcie łapki w górę, komentarz i widzimy się w nowym roku, w nowym projekcie Zero. Bo jeżeli ktoś tu jest tylko ze względu na projekt Zero, no to widzimy się pierwszego stycznia. Zostawiajcie, jak mówię, łapki w górę, komentarz, subka, buziaczki. Pa!